Ze mną jest Ryba, siemanko.
Siemanko, witam serdecznie.
Słuchaj, jak wrażenia po konferencji?
Ciężko tutaj, wiesz, coś powiedzieć. No, takie pierwsze podchody, badanie przeciwników, za wiele wniosków na razie nie ma, ale pozytywnie, pozytywnie.
W FAME MMA będzie to twoja druga walka. Bodajże na trójce stoczyłeś walkę z Filipkiem, gdzie przegrałeś przez jednogłośną decyzję sędziów. Twój rywal Olek też stoczył...
Wygrałem.
Wygrałeś, przepraszam. Wygrałeś przez jednogłośną decyzję sędziów. Twój rywal Olek też stoczył jedną walkę w MMA, ale przegrał na FAME MMA 5 z Hasanem po spektakularnym nokaucie. Myślisz, że on będzie dla ciebie większym wyzwaniem niż Filipek?
Wiesz co, ciężko stwierdzić właśnie przez to, że ten spektakularny knockout, o którym mówisz, miał miejsce jakoś po minucie walki i nie zdążyliśmy zobaczyć za bardzo próbki umiejętności Olka. Czy będzie większym wyzwaniem? Ciężko stwierdzić, ale na pewno plus jest taki, że gabaryty jego są mniejsze niż Filipka, jest szczuplejszy, waży mniej, więc w końcu będę walczył z kimś w swojej wadze, a nawet troszkę lżejszym, bo muszę zbijać teraz wagę.
A z kim przygotowujesz się do walki z Olegiem?
Przygotowuję się z ekipą od Ledwej, od boksu birmańskiego, z Damianem Majewskim, z trenerem Tomaszem Piłatowiczem i Maciejem Skupińskim.
Jesteś cenionym freestyle'owcem. Możesz zdradzić, co robiłeś przez ostatni rok w czasie lockdownu? Bo wszyscy wiemy, że praktycznie każde miejsce rozrywki było <laughs> zamknięte.
No tak, no nie ukrywajmy, że ten ostatni rok lockdownu chyba dla nas wszystkich nie był za wesoły. No niestety, no wiało nudą. Bitwy freestyle'owe wszystkie też już były, że tak powiem, pobanowane, więc tak naprawdę no, życie moje wiało nudą troszkę przez ten czas. No i trenowałem też w międzyczasie.
A na przykład oglądasz takie kanały na YouTubie jak King of the Dot Entertainment. To jest kanał z bitwami freestyle'owymi, które się odbywają w USA. I na przykład, czy, nie wiem, interesujesz się bitwami takich MCs jak na przykład Disaster?
Tego kanału akurat nie kojarzę, może kanału, ale widziałem tam jakieś tam bitwy Disastera, tego Oxymorona, czy tam jak on ma, więc powiem może w ten sposób, że jakoś tam bardzo mocno tej sceny nie sprawdzam, ale no jako ciekawostkę te jakieś takie bitwy bardziej, że tak powiem, klasyczne widziałem, także bardzo, bardzo fajnie.
Ale to inspirujesz się w ogóle tymi MCs, czy po prostu swoje wszystkie jakieś tam linijki wymyślasz na poczekaniu i bardziej tutaj polską sceną się interesujesz?
Nie, bardziej tutaj polską sceną, bo wydaje mi się, że jednak ta troszkę jest różnica kulturowa, troszkę jest inne poczucie humoru i tam trochę inaczej wyglądają te bitwy, no i tam też jest właśnie bardziej ta konwencja rap battle, czyli że są zawodnicy przygotowani, po prostu przychodzą z gotowymi linijkami, a u nas jeszcze ten spontaniczny freestyle żyje, że tak powiem.
A kogo mógłbyś na przykład uznać za takiego najlepszego polskiego freestyle'owca w ostatnich latach?
No w ostatnich latach, tak najświeżej, no to myślę, że Koro jest tutaj najmocniejszy obecnie.
A siebie gdzie byś umieścił w takim rankingu?
Siebie? Ciężko mi powiedzieć. Na pewno gdzieś wysoko, natomiast po prostu teraz ja mam podejście do bitew już takie dużo luźniejsze, w sensie nie trenuję tyle, nie przygotowuję się i bardziej tak dla przyjemności już startuję niż dla jakichś osiągnięć w tych bitwach. Myślę, że gdybym się, że tak powiem, skupił na tym i solidnie potrenował, no to mógłbym tam Koro utrzeć nosa. <laughs>
Jeżeli już jesteśmy przy muzyce rap, miałeś jakieś takie swoje ulubione albumy w 2020 roku albo single?
W 2020 no bardzo spodobała mi się nowa płyta Queby na pewno. Bardzo, bardzo lubię sprawdzać tego artystę. I co tam jeszcze wyszło? No Problem oczywiście, Guzior. To są takie rzeczy, które najbardziej mi się, że tak powiem, podobały.
A coś z zagranicy?
Nie, głównie polskiego słucham rapu. Z zagranicy, no Ghostmane'a lubię na przykład z zagranicy.
Wracając do tematu MMA, to będzie twoja właśnie druga walka dopiero. Miałeś 2 lata przerwy. Powiedz, co było spowodowane właśnie taką długą przerwą? Czy ty nie chciałeś walczyć w FAME MMA, czy organizacja nie chciała korzystać z twoich usług?
Nie, ja jak najbardziej cały czas chciałem walczyć. Nie pojawiały się po prostu te propozycje walki. Pojawiła się propozycja walki na FAME MMA 8 właśnie z Patrykosem, który teraz walczy z Pączkiem i gdzieś tam rozpocząłem już nawet swoje przygotowania do tej walki. Niestety okazało się w trakcie, że Patrykos doznał kontuzji, że walka miała być na FAME MMA 9. No i tam jakieś kolejne zmiany były w karcie i zdecydowali się organizatorzy, że lepszym zestawieniem będzie, jeśli Patrykos zawalczy z Pączkiem, a mi zaproponowali walkę z Olkiem, no i się zgodziłem od razu na tą walkę.